I cześć i czołem, z tej strony Zupełnie Absolutny. To jest kolejny odcinek z grą Crash Time dwa, czyli Kobra jedenaście. Dzisiaj trochę taki eksperymentalny odcinek. Nie wiem, czy mi się uda go nagrać, zaraz zobaczymy. Dobra, spróbujmy. Ok, mamy tutaj do wyboru jakieś możliwe pojazdy. Na przykład Porsche albo sportowe auto. Weźmy tego Porszaka. No i wczytuje się gra. No jesteśmy. Zaraz wam powiem, na czym polega ta eksperymentalność. Ale może najpierw niech ruszy jakieś zlecenie.
Hey guys, the Gumballers are back in town. This time, we're really gonna nab them, and that's where you come in.
I knew it. Can you ever get anything done without us?
Of course not. We're Kobra eleven.
Don't let it go to your heads, boys. So the Gumballers are here. We put up a barricade near the Rhine-Ufer city limit. All you need to do is lure them there for us. They're bound to follow you if you rile them a bit with your sports car. But first, you need to run everyone's data through our computer. You know how that works these days. You just follow the vehicle for a few seconds until the computer returns a result.
You're getting so dependent on technology, they're automating everything for you guys so you won't even have to set down your coffee cup while you're driving.
Stop blathering. Just do what I told you and everything will be all right.
Right, Samir, step on the gas and bring Hada his quarry.
Okej, Gumballer. Okej, jedziemy. Całkiem blisko tu jest. Możemy sobie pojechać tu na skróty. Eksperymentalny odcinek polega na tym, że podbiłem sobie rozdzielczość. Sprawę mam monitor Full H D, natomiast udało mi się w opcjach podbić rozdzielczość podwójnie do cztery K. I tak nagrywam właśnie ten odcinek. I liczę na to, że się uda. O, jak ładnie. Nagrać odcinek w takiej formie, jakbym chciał, żeby się, żebyście go widzieli, bo gra bardzo ładnie wygląda w rzeczywistości. Natomiast, natomiast podczas kompresji dużo, dużo jakościowo schodzi. Chciałem wam nagrać przynajmniej jeden odcinek, żeby pokazać, że gra no jest bardzo ładna, wyraźna. Co prawda teraz gram na tych, na tej rozdzielczości podwyższonej i ten obraz nie jest taki piękny jak Full H D, a tylko wina tego, że, że po prostu nie mam takiego monitora, który by udźwignął taką rozdzielczość. No dobra, zobaczymy. Mam nadzieję, że się wszystko uda.
I zobaczycie sobie ten odcinek w trochę lepszej jakości niż zwykle. Dobra. Coś tutaj jest na znacznik. Dobra, śledź przeciwnika, liczba pozycji. No. Dobra, coś mam robić, tak? Mam go śledzić, czy mam go rozbić? Nie mam pojęcia. Co tym razem? Na razie go śledzę. Ach, te samochody. Ja chyba muszę go uszkodzić, tak mi się wydaje. Spróbujmy go, go uderzyć. Prawda, jest dość szybki. Jest trzy procent. Idziemy dalej. Jest dość szybki, naprawdę. Ja już jestem też uszkodzony, osiem procent. Nitro też szybko schodzi. Dobra. Jesteś pój. Okej, dobra, ten już jest załatwiony. Okej, muszę innego znaleźć, tak? O co tu chodzi? Dobra, muszę jechać w to miejsce. Tutaj już mi ucieka czas. Ej. Zostało mi dwie minuty.
I siedem punktów kontrolnych. Nie wiem, co się wydarzyło, czy ja miałem tylko go śledzić może do tego punktu. Ważne, żeby się tutaj nie ślizgnąć nigdzie. Punkt czwarty. Aj, punkt piąty. Stop.
Those gumballers won't show up here again anytime soon. And they left us a bunch of sports cars we get to try out now.
Okej.
Our gas bills are about to become an issue in the state budget.
Udało się. Gumballer. Odblokowano misję zawsze na służbie, odblokowano pojazd Safir i odblokowano starą dzielnicę przemysłową Park koło cyrku. To byłoby na tyle, taki krótszy odcinek, ale chcę przetestować, jak to faktycznie wygląda w praniu, czy obraz faktycznie jest wyraźniejszy. Zobaczymy. To tyle, do następnego odcinka. Cześć.